Dzień dobry kochani, witam serdecznie w kolejnym vlogmasie. Mam nadzieję, że do teraz się nie nudzicie i spędzacie bardzo miło czas. Dzisiaj postanowiliśmy całą rodzinką jechać na wycieczkę. Mini wycieczkę, taką jednodniową. Wskakuję tylko w inne ciuchy, bo chciałabym dzisiaj wyglądać, wiecie, tak troszeczkę bardziej elegancko, widząc, że nie spędzimy tego vlogmasa w domu. Gotowi? Zaczynamy. Proszę bardzo. Tak się dzisiaj prezentuję. Czekajcie, zanim się obrócę, pokażę Wam tą spódnicę, która przepięknie tutaj podkreśla sylwetkę i to body w najmodniejszym w tym roku kolorze. Patrzcie z tyłu. Niespodzianka. Czyż to body nie jest cudowne? Ale to nie koniec. Ubieramy buty. Kozaczki, żeby nie było wygodnie. Obowiązkowo ciepły sweterek. Zapniemy tutaj tylko na dole. Jaki on jest mięciutki i cieplutki. Czekajcie, o tak, coś tutaj musimy porobić, żeby było fajnie i wygodnie. Biżuteria już wjechała, ale to nie koniec. Płaszczyk vintage, to pamięta od teściowej. Też w najmodniejszym w tym roku kolorze. Czuję się jak diwa. Brakuje torebki. I na koniec nowość. Ta torebka. Zobaczcie. To jest jej debiut. Jeszcze nie miałam okazji w niej wyskoczyć. Tadam. I co? Czyż nie wygląda to cudownie? Elegancko, z klasą, wygodnie. Teraz Wam powiem, cała stylizacja jest od More'moi. Wcześniejszy błękitny sweterek też był z More'moi, z wcześniejszych kolekcji, ale to wszystko, co mam na sobie, plus torebka, to są nowości. Ja już w mojej szafie nie zliczę, ile mam rzeczy tej marki. Co sezon wybieram bazikowe bluzki, ciepłe swetry, czy też letnie sukienki. Ale tym razem kolekcja, no boska, dajcie znać, co myślicie. Ta spódnica to body pod spodem. Wybrałam sobie go w dwóch kolorach. Ten cieplutki sweterek. I żeby Was tutaj nie oszukać, zobaczcie sami skład. 77% to żywa wełna z merinosów w wydaniu extra fine. 32% to włókna poliamidowe, 1% to elastyna. I do tego ta przepiękna torebka. Czekałam na ten moment, aż marka More'moi doda do swojej kolekcji też akcesoria. No i ta torebka, muszę przyznać, i na co dzień, i na specjalną okazję jest tak wykonana. Tutaj czujemy jakość. Tak jak czujemy jakość dotykając ich swetrów, tak czujemy jakość, kiedy dotykamy ich torebki.
Oprócz tego zamówiłam sobie jeszcze dwie bluzki bazowe, to znaczy jedna bluzka, jedno body. Ten sam model, tylko w innym kolorze, też takie odsłonięte plecy. No genialna jest ta bluzka, naprawdę. Pokażę Wam ją w jakiejś innej stylizacji, innego dnia.
I ta bluzka też świetna. To jest niby takie wszystko klasyczne. To są w ogóle świetne materiały. Tak szybciutko Wam pokażę, że to jest 94 modal i 6% elastyna. A tu druga bluzka taka właśnie bardzo basicowa, mogłaby się wydawać, też w najmodniejszym w tym roku kolorze brązowym, czekoladowym, ale zobaczcie te rękawki. One się tutaj tak otwierają. Też Wam pokażę w jakiejś stylówce fajnej. W kolejnym może vlogmasie. Dzisiaj ubieram tamte body. Takie bluzki basicowe zawsze się przydadzą w szafie. I tutaj też mamy świetny skład. W ogóle wszystkie rzeczy z More'moi naprawdę mają świetny skład. 84% mikro modal, 12% kaszmir i 4% elastyna. Naprawdę, uwierzcie mi, te rzeczy są tak milusie w dotyku. Świetny skład, szyte w Polsce.
To jest taki odcień czekoladowy. Mamy tu krótkie i długie rączki. Dbałość o wszystkie szczegóły. W środku złote tłoczenie z logo marki i takie bardzo wygodne tutaj zapinki. W środku mamy też kieszeń. Tu już mam w środku też gumy do żucia. I pokażę Wam, jaka ona jest pojemna. Ja zabieram ze sobą zawsze, kiedy nagrywam vlogmasy, dużo rzeczy ze sobą, czyli pojemnik, w którym mam kabelki do ładowania, baterię do aparatu, oczywiście aparat jeden i aparat drugi, którym teraz nagrywam. Chusteczki zawsze mam ze sobą w torebce i dość duży i ciężki portfel. I cieszę się, że to wszystko mi się tutaj zmieściło. Torebka jest mega pakowna i wydaje mi się, że będzie bardzo wygodna. I tutaj bardzo fajne jest też to, że możemy sobie coś dopiąć, zawiesić, żeby była bardziej personalizowana.
Mam też dla Was super informację. Otóż z kodem ITALIAN15 macie 15% zniżki na nowości do 31 grudnia. Bardzo proszę, nie musicie mi dziękować. Dodatkowo, co bardzo mnie zaskoczyło pozytywnie, do 24 grudnia marka prowadzi świąteczną, charytatywną akcję. Z każdego niezwróconego oczywiście zamówienia przekażą 10 zł na dom dla dzieci numer 3 i 4 w Jeleniej Górze. Więc oprócz tego, że możecie sobie zrobić super zakupy, rzeczy szyte w Polsce, polska marka, świetna jakość, to dodatkowo możecie zrobić coś dobrego. No a ja już kończę to gadanie i lecę na zwiedzanie. Co myślicie?
Mała zmiana planów, jeszcze przed samym wyjściem zmieniłam buty na takie troszeczkę niższe kozaczki, bo nie chciałabym przy takim długim chodzeniu, żeby mi odpadły nogi. Ma mi być ciepło i wygodnie. Wiecie, że całkiem mi się podoba ta cała stylizacja i ten kolor czekoladowy w tym roku taki modny.
Czy wy widzicie, ile tu jest ludzi? <laughs> To pierwszy raz, kiedy przyjeżdżamy na te Mercatini do Werony, bo tak co roku odkładamy ten moment i myślę, że to będzie nasz ostatni raz. To jest nawet niemożliwe, żeby coś nagrać, bo jak tylko wyciągam rękę, żeby, wiecie, oddalić trochę aparat od twarzy, to ktoś ciągle tą rękę mi uderza, także no nie był to chyba dobry pomysł. Mimo że Werona piękna. Vieni di qua, te la da qua. <laughs>
Gira, gira, gira.
Guarda che te la.
Gira, vieni.
<laughs> Ah, proprio vai a cucinare. Togli.
Non so come si fa.
Piccolo cuoco.
Bravo.
Grazie.
Ottimo lavoro, potresti lavorare così. <laughs> Ecco, e guarda, adesso ti mette Nutella. Tu proprio dietetico, eh?
No,
Oh, guarda.
Grazie.
Grazie.
Ascolta.
<laughs> Jest gorące.
Zobaczcie, ile tej nutelli w środku jest.
Guarda quanta Nutella.
Oh my god.
Ma perché voi fate così quando le mangiate?
Fai un morsettino solo piccolo.
Esce tutta Nutella! Spacerujemy od 2 godzin. Jest naprawdę pięknie i warto tutaj przyjechać, ale trzeba wziąć pod uwagę to, że jest tu bardzo dużo ludzi. Jest tak tłoczno, że ciężko jest cokolwiek zobaczyć, ale mimo to jest bardzo przyjemnie. Teraz szukamy restauracji, dzwoniliśmy już do 3 i niestety we wszystkich jest full, co oczywiście było do przewidzenia. Znaleźliśmy jeszcze jedną, która nikt nam tam nie odbiera. Otwierają ją dopiero o 19:00, jak prawie wszystkie restauracje we Włoszech wieczorem. Dziwne jest tylko to, że nikt nie odbiera, żeby zebrać właśnie zamówienie. Możliwe, że dlatego, że już mają full, możliwe dlatego, że nie biorą rezerwacji. Też tak wiele restauracji robi, więc trzeba z buta wejść i jeśli się znajdzie miejsce, no to będzie fajnie, a jeśli nie, <laughs> Francesco znaleźć jakiś fajny zaułek. Ragazzi!
Ale tu mają zapachy. Super, zobaczcie, obrócę kamerę.
Questo è come l'altro prezzo non sono male, noi che arriviamo là sono 700.
Osteria Sgarza. Perché è molto probabile che come da noi a Iseo non prendono ordini. Szukamy restauracji, która miała bardzo dużo pozytywnych opinii w necie, więc jeśli faktycznie będzie tam miejsce, trzymajcie kciuki, to zjemy coś dobrego. Bardzo dobre makarony robią. Dobra, zobaczymy. Idziemy. A, zobaczcie teraz tutaj, jaka kolejka, by wypić aperitivo. Podejrzewam, że i nasza restauracja będzie taki full jest wszędzie. Do każdej restauracji ludzie stoją na zewnątrz, żeby się czegoś napić. Ale jak to mówią we Włoszech, speranza ultima a morire, więc idziemy. We Włoszech bardzo dużo ludzi chodzi z psami w wózku. Ale to ze względu na to, że jak takie małe pieski są jak nasz, no to ktoś im może podeptać nóżki, albo po prostu są zmęczeni już po takim dłuższym chodzeniu. I Francesco zawsze się śmiał z ludzi, którzy mieli takie wózki dla psów. A teraz dotarliśmy. Miejsce naprawdę, myślę, warte. Podobno co środa jest tutaj all you can eat. Możecie zjeść pierwsze danie, ile chcecie, w cenie 15,90. Nazywa się Il Ciotolo. Naprawdę jest kolejka, żeby wejść do środka, więc myślę, że się nie dostaniemy. Będziemy szukali chyba czegoś innego. Zobaczcie, ile ludzi czeka przy samym wejściu. Tak to we Włoszech wygląda wiele razy.
Non capisco perché voi non vogliate andare.
Sì. Grazie.
In quattro?
In quattro, sì. Sì, mi piace molto. Benissimo, grazie mille. Super, grazie. Udało nam się wejść, udało nam się, ale pod warunkiem, że zostawimy stół, opuścimy stół za godzinę, czyli musimy zjeść w godzinach. Bardzo często we Włoszech właśnie tak jest, że pozwolą Wam usiąść, ale musicie opuścić stół, na przykład, nie wiem, teraz siedliśmy, jest godzina 7:12, 19:12 i będziemy musieli po 8 już wyjść, bo jakiś stolik zarezerwował po 8. Nie ma problemu dla nas, my i tak zjemy sobie po pierwszym daniu, bo tutaj są naprawdę pyszne i później uciekamy.
Eccoci. San Pietro in Cariano, Verona.
Buono ripasso. A volte è sottovalutato, ma è un vino buonissimo.
Grazie mille.
Magari anche Oh mamma mia, ma come ce la fai a mangiarlo? <laughs> È enorme. Wyszliśmy z restauracji, naprawdę bardzo polecam. Jedliśmy pyszne risotto. Risotto al Barolo. Anastazja zjadła tagliolini, a Gabriele kurczaka z piekarnika, bo niestety on jeszcze ma taki gust, wiecie, bardzo dziecięcy. Polecam, pyszne. Polecam zarezerwować. Na pewno zjecie tam lepiej niż w takich restauracjach bardziej przeznaczonych dla turystów. Jest tutaj super widok. Nie wiem, co się stało. Tutaj bardziej te restauracje przy samych Mercatini, przy Arena di Verona są nastawione bardziej pod turystów, a tam dla mieszkańców. Dlatego malutkie miejsce, bardzo takie kameralne, typowa kuchnia włoska, super ceny, dlatego w takim miejscu, wiecie, nie ma wielu stolików, miejsca dla wielu ludzi, dlatego no, tak to wygląda. Cieszę się, że nam się udało. Mam nadzieję, że vlogmas Wam się podobał. Nam popołudnie spędzone razem bardzo. Teraz zrobiło się nawet trochę zimno i widzimy się w kolejnym odcinku.